Postępowa opinia całego świata należycie oceniła skandaliczne słowa kardynała Dziwisza, który powiedział, że nie rozumie, dlaczego wrak samolotu nadal nie wrócił do Polski. Słowa te zawierają podłą insynuację, jakoby Tupolew w ogóle miał wracać. Nic z tych rzeczy, bo nawet małe dzieci wiedzą, że o tym, czy coś lub ktoś wraca z radzieckiej Rosji, decyduje tylko i wyłącznie Rosja. Na szczęście rewolucyjną czujność zachował działacz partii towarzysz Niesiołowski, który poproszony o komentarz w prostych słowach powiedział, co myśli na temat kardynała będącego na pasku nie tylko Watykanu, ale również Macierewicza. Lepiej niech się zastanowi, jak naprawić skutki swojej tragicznej, fatalnej decyzji o tym, że Lech Kaczyński, najgorszy prezydent po 89 roku, leży na Wawelu. Towarzysz Stefan zauważył również, że to przez Dziwisza ludzie nie chodzą teraz na Wawel. Zaapelował też, aby o Smoleńsku w ogóle się nie wypowiadał. By żyło się lepiej. By żyło się lepiej wszystkim.